Cześć kochani. Dzisiaj chciałabym przede wszystkim podziękować wszystkim Polakom za to, ile robicie dla nas w tej ciężkiej chwili. To naprawdę jest niesamowite. To, jak wy to robicie. Nie śpią w nocy, ludzie dzwonią do mnie, przyjeżdżają, przywożą różne rzeczy, pomagają, wpłacają. My wysyłamy, my zbieramy busy, wysyłamy ich na granicę, mamy kontakt, który bezpośrednio teraz. Wcześniej pomagaliśmy ludziom na granicy, bo tam była tak naprawdę katastrofa, bo brakowało nawet jedzenia dla małych dzieci. Teraz sytuacja się bardzo ustabilizowała na granicy i teraz wspieramy te rejony Charkow, Cherson, mamy kontakt na granicy, wysyłamy tam bezpośrednio w te miejsca, które najbardziej teraz potrzebują jedzenia, rzeczy dla dzieci i tak dalej. Działamy, będzie dobrze. Ukraina walczy tak, jak nigdy nikt. I to jest naprawdę przerażające. To nie jest wcale przerażające. Widziałam zawsze, że nasz naród ma w sobie to coś, co już odczuwaliśmy w czasach Majdanu i teraz jest to po prostu wyszło na nowy poziom, bym tak powiedziała. Chciałabym też was uspokoić, czy nie wiem, czy <laughs> mogę tak mówić, no ale wszyscy moi znajomi pytają jakby i boją się, że jutro Rosja będzie tu. Nie, nie będzie. Nie będzie na pewno. Bo nie potrafili zrobić tego, co planowali i nie potrafią. Za małe mają na to jaja, więc nie ma szans. Nie ma szans. Ogólnie chciałabym też podziękować za wasze komentarze. Nie wiem, mówią, że ich ktoś usuwa. Nie mogę nic o tym powiedzieć, nie wiem, o co chodzi. Znów powtórzę, że zbieramy teraz na bus, duży bus, mamy transport, mamy tak naprawdę kontakt, możemy wysyłać bezpośrednio. Zbieramy pieniądze na duży bus pampersów na pół z produkcją firmy Nestle. To są słoiczki dla dzieci, będziemy to wysyłać w Charkow. Docierają do mnie wiadomości, że sklepy są puste. Zaczynają być puste, nie wszędzie oczywiście, jedzenie jeszcze tam starczy ludziom na kilka dni, ale to może być problemem za chwilę, więc my działamy teraz, próbujemy zrobić, co tylko się da. I Proszę Was, każda złotówka ma znaczenie, 5 złotych, 10 złotych. Ja nie planowałam zbierać, jakby nie jestem żadnym fondem, funduszem ani nic w tym stylu, ale mam dostęp do właśnie takiego sklepiku firmowego, bo ja pracuję w firmie i mam dużo znajomych w korporacjach, więc działamy jakby prywatnie w ten sposób. Duże firmy oczywiście też robią dotacje i na większą skalę, na bardzo dużą skalę przez UNICEF-a i Czerwonego Krzyża, ale to trwa z kilka dni, a my chcemy pomagać tu i teraz, bo jesteśmy w kontakcie bezpośrednim ze Wschodem i tak to jest po prostu. Będę wdzięczna za każdą pomoc, za każde słowo, za każdy komentarz, który wpiszecie. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. To jest mega ważne, bo to wsparcie nadaje takiego jakby, nadaje sił, daje moc i każdy ucisk, każde dobre słowo w tej sytuacji jest na wagę złota. Chcę też powiedzieć, że Ukraińcy, którzy tutaj przyjeżdżają, <laughs> do mnie dzwonią, piszą i pytają o pracę. Wczoraj dziewczyna przyjechała, dzisiaj chce wychodzić do pracy, bo nie może siedzieć na miejscu, chce coś robić i taki jest nasz naród i wiem, że taki jest też wasz naród, bo jesteście wielcy, nie wiem. <laughs> Dziękuję wszystkim i pozdrawiam serdecznie. Sława Ukrainie, sława Polsce.